Leszek na Kopcu Piłsudskiego w Krakowie. Odbieram was.
No, początek kurwa, ale słychać. Kopiec, kopiec, Rysy. Pozdrawiamy z Rys ze Szczecina.
Macie
Trochę tak, trochę już przyszliśmy tydzień.
Dziękuję za krótką łączność, pozdrawiam i do usłyszenia.
Pozdrawiamy, do usłyszenia.
Leszek Kopiec Piłsudskiego, tutaj Adrian cię słyszy i pozdrawia też i słyszę bardzo dobrze kolegów z Rys.
Pozdrawiam Adrian, pozdrawiam. Fajnie, że Cię mogłem usłyszeć w niedzielę.
Ja.
Miłego popołudnia życzę i do usłyszenia.
Kanał Górski Turystyczny, kanał trzeci, kod czternasty. Kanał turystyczny Małopolska.